Robert Lewandowski, 271 goli. Jesteś od teraz drugim najlepszym strzelcem w historii Bundesligi. Co to dla Ciebie oznacza? Cóż, oczywiście jestem z tego dumny. To naprawdę cieszy. Ale przede wszystkim jestem zadowolony z naszego kolejnego zwycięstwa, bo w pierwszej połowie, dopiero po czerwonej kartce, obudziliśmy się. Czyli to była dla Was pogódka, w tym rodzaju, ale później. Później zagraliśmy naprawdę perfekcyjnie, na 100%. Kreowaliśmy sytuację do zdobywania bramek i to nam się udawało. Chcieliśmy więcej. Można powiedzieć, że patrzyliśmy cały czas w przód, co możemy dalej zrobić. I tak naprawdę, dzięki takiemu nastawieniu, mieliśmy jeszcze więcej swobody w grze. Ciągle tworzyliśmy dużo dobrych sytuacji i to się opłaciło, bo zdobyliśmy cztery bramki. Widzieliśmy teraz, co Parę dni, jest to zapewne dla całego zespołu duże wyzwanie. Tak, rzeczywiście. Jednak, moim zdaniem, najbardziej są obciążone nasze głowy, bo cały czas musimy mieć odpowiednie nastawienie. Gramy co kilka dni i wciąż musimy być głodni zdobywania celów, głodni zwycięstw. To swego rodzaju motyw przewodni każdego naszego meczu. Do wszystkich spotkań podchodzimy podobnie. Chcemy wygrać, zdobyć trzy punkty i tak też się stało dzisiaj. Osiągnęliśmy to, co wcześniej sobie zaplanowaliśmy. Na no szczęście, po tej czerwonej kartce naprawdę zagraliśmy dobry mecz. Zostało ci już tylko pięć bramek do rekordu Gerda Millera. Możesz tego dokonać. Nie myślę z meczu na mecz o tym, ile jeszcze goli muszę strzelić, żeby pobić ten rekord. Po prostu o tym nie myślisz? Może inaczej, nie chcę o tym za dużo myśleć. Zostało nam kilka meczów, do tego jeszcze Liga Mistrzów, a granie co kilka dni nie jest łatwe. O tym też muszę myśleć. Trzeba cały czas być w szczytowej formie. Dziękujemy, tyle Robert Lewandowski.